Jak odpowiednio wyregulować rollgaz. Skupimy się na kilku technicznych aspektach, a jak na pierwszy ogień pójdzie płynność jazdy, szczególnie w zakrętach.
Chciałbym zaprezentować, jak to będzie wyglądało w motocyklu torowym, ale także zobaczymy jeszcze, jak to będzie wyglądało w motocyklu drogowym, bo yy, też taki mamy.
Mhm, jest okej.
W przypadku motocykli wyścigowych dostęp do regulacji luzu jest troszeczkę łatwiejszy, dostęp do regulacji luzu manetki jest troszeczkę łatwiejszy. W przypadku motocykli drogowych, gdzie te luzy zmieniane są no, dosyć rzadko, ustawiane są raz na jakiś czas, mamy troszeczkę inny dostęp. Regulacja linki gazu znajduje się tutaj, jest ukryta pod e, taką gumą, osłoną gumową, żeby nie brudziła się i e, nie rdzewiała. Trzeba ją ściągnąć i podobnie jak w poprzednim przypadku mamy nakrętkę i nakrętkę kontrującą. Trzeba ją rozkręcić. Wystarczy odkręcić śrubę kontrującą i sprawdzić, kiedy zaczyna nam działać manetka. Tutaj mamy dosyć duży luz. Wystarczy naciągnąć, czyli odkręcić i sprawdzamy. O, coraz mniejszy. Myślę, że jeszcze można by było go zmniejszyć. Tutaj już mamy praktycznie koniec linki. O.
A nie ma ryzyka, że ta linka tam gdzieś ucieknie, jak się skończy? Że...
Nie, dlatego że linka jest yy, no, zakończona z jednej i z drugiej strony. Ona jest w oplocie, więc nie ma szans na to, żeby wypadła.
A, dobra, okej, no, no.
Dobrze jest wyprostować kierownicę i sprawdzamy teraz, jaki jest luz. O, mniej więcej luz został wyeliminowany. Tutaj mamy jeszcze tylko gumę. Dopuszczalny luz. Otwieramy manetkę, zamykamy, słychać. Otwarta, zamknięta. Jeżeli mamy już satysfakcjonujące napięcie linki, śrubę kontrującą dokręcamy. Sprawdzamy ostatni raz i zakładamy osłonę. W tej chwili motocykl powinien pracować już od razu, nie powinien mieć żadnych luzów. Już. No i to tyle. Dobra, co, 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 co tu jeszcze trzeba powiedzieć? Aha, no i teraz meri meritum sprawy.
Meritum sprawy. Jakie?
Nie mam pojęcia.
Wróć, wróć, wróć.
<laughs> No jaki jak gada, nie?
Jest wszystko ok, wszystko jest w porządku.
Nie wierzę ci.
Jest naprawdę.
Inaczej, dobrze wyregulowany rollgaz może nam zapewnić zdecydowanie lepszą jazdę w zakrętach, spokojniejszą. No i o to chodzi, nie?
No, no, nie pokonujemy tych zakrętów nerwowo. Nie musimy skupiać się na tym, czy ten gaz zostanie oddany, czy już, czy jeszcze nie, czy, czy nam pracuje. Jest to po prostu losowanie. W przypadku, kiedy wyeliminujemy luzy na manetce gazu, mamy pewność i robimy to intuicyjnie. Wiemy, że w tym momencie na pewno motocykl będzie przyspieszał, a w momencie puszczenia na pewno będzie hamował. Nic innego się nie wydarzy, ani nic pomiędzy tymi dwoma rzeczami także się nie wydarzy. Warto na to zwrócić uwagę. Według mnie jest to jeden z elementów, który determinuje to, czy będziemy dobrze jeździć po łukach. To jest dosyć istotne podczas wychodzenia z zakrętów, kiedy odkręcamy manetkę gazu, nie szukamy tego, nie szukamy tej, te, tego, nie szukamy akceleracji, nie szukamy przyspieszenia, tylko wiemy, w którym momencie motocykl zacznie oddawać moc.
No.
Ja pierdolę, co ja tu robię?